Ciao a tutti, witajcie w Mangiare u Ewki. Jesteś w kuchni włoskiej i dzisiaj pokażę, jak zrobić szybko jajka w papryce. Ale zanim przejdę do przepisu, zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału. Zrób tu na dole subskrypcję z dzwoneczkiem, a będziesz powiadamiany o wszystkich moich przepisach. A dlaczego zapraszam Cię do subskrypcji? Dlatego, że w tej kuchni wiele się dzieje i będziesz mógł oglądać różne przepisy z kuchni włoskiej, ale i czasami z kuchni polskiej lub z innych krajów. No to co, zabieramy się do przepisu. Będą nam potrzebne 3 jajka i 2 papryki, jedna czerwona, jedna zielona, sól i olej. Papryki zielonej ukroimy jeden krążek. Ja teraz tak odkroję. Papryki uprzednio umyłam. Ok. A z papryki czerwonej weźmiemy 2 krążki. W patelnię wleję trochę oleju i położę moje papryki. Ok. Wbijamy jajka, nasze papryki. No i posolimy. A tak w międzyczasie, jak czekam, aż nasze jajka się zetną, to dla wszystkich nowych widzów chciałam powiedzieć, że kuchnię włoską poznałam, pracując kilkanaście lat w samym centrum Rzymu, w restauracjach u Settimi all'Arancio, w Arancio d'Oro i w Piccolo Arancio. Jeżeli ktoś chce, może popieprzyć sobie. Ja w tej chwili nie chcę pieprzyć tych jajek. No i ja po prostu chcę, żeby były takie w środku lekko rzadkie. Jeżeli ktoś będzie chciał jajka bardziej ścięte, no to proszę przykryć pokrywką. Jajka tak smażymy na średnim ogniu, żeby nam się ładnie powoli ścinały. O, i tak wyglądają moje jajeczka. Prześlicznie. Smażyłam je kilka minut na średnim ogniu i powiem Wam, że nie przykrywałam, bo w ten sposób widać ich piękno. I takie jajeczka można jeść o w ten sposób. Także powiem Wam, że ja tak ale pyszne. Lubię maczać chlebek w jajeczkach. O. Przepyszne.
Jeżeli ktoś chce, to może sobie przykryć właśnie te jajka i wtedy zetną się bardziej. Ale ja lubię takie właśnie rzadkie w środku. No cóż, myślę, że... Momento. Myślę, że ten przepis Wam się spodobał i że będziecie zaglądać do mojej kuchni na różne przepisy. Zapraszam Ciebie na playlistę, na różne przepisy szybkie, makarony, mięsne dania i też ciasta lub desery. No to co? Do zobaczenia do następnego przepisu. Ciao a tutti!